Siemanko, siemanko, cześć, witajcie, ja jestem Chris z Survival Games. <clears throat> Znowu kolejny odcineczek. Tym razem jestem sam, ale trudno. Skrzynki, skrzynki. Fuck! Jak mnie sprint wy u. No wiecie. Ten typ miał napis P na koszulce, nie wiem, miałem sobie, że to Pabel, ale no. Ale to nie był Bubble. Nie martwcie się, to nie był Bubble, dobra. Więc skrzynki startowej nie wzięliśmy. Trudno. Tutaj jest jedna skrzynka na pewno, to wiem. Może być jakiś mieczyk, chociażby drewniany, albo siekierka kamienna, cokolwiek do walki. Żebyśmy to my zabijali innych, a nie inni nas. A kurde. Lubię sobie. Zbroja, zbroja, zbroja. No, zawsze coś. Lepiej to niż szpatek. Chociaż szpatek też jest potrzebny, ale dobra. Mniejsza. Skrzynki, skrzynki. Nie wiem, że tu gdzieś była skrzynka. Gdzieś tutaj. No, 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 skakać wiem, dobra. Jest. Hełm, dobra, mamy kolejną część zbroi. Aż tak źle z nami nie jest. To gdzieś chyba skrzynka była w tych krzakach. Chyba ktoś już tu... A, ścieli, dobra. A nie, nie zabrali, okej. Ale znowu hełm. Trudno. Okej, idziemy dalej. Pioruny nawalają, że masakra. Tutaj to skrzynkę wzięliśmy, okej. Czyli to jest wejście do środka. I chyba nie. Nie. Dobra. No, nie mam żadnej broni, mam tylko części zbroi i amciu, amciu. Mam wszystkiego podwójnie, tak jakbym... Dobra, może mnie nie zaatakuje. Jeszcze z łapki, co by mi on z łapki zrobił. Dobrze, dziękuję. Mamy perł do ucieczki. I tutaj. Ciekawe, czy tą skrzynkę wzięli. Tyk. Tyk. Lepsza klata. I dwa hełmy. Zabieram jedno, żeby inni nie mieli, nie kumacie. Tyk, tyk. Okej. Ale niczego do walki nie mamy, niczego, nothing. Nothing is true, everything is permitted. Czy jakoś tak. If you know what I mean. Dobra, skrzynka pusta. Żeby inaczej. Ciasto głodne jest, ale u góry może być jakaś skrzynka. Zobaczmy. Zobaczmy. O, wiedziałem, wiedziałem. Miałem X-raya takiego. Pusta, fuck. Dobra, lecimy. Ja to wygram, ja wam mówię. Na pewno.
O ile się nie mylę, to jedzenie mi będzie w ogóle niepotrzebne. Bo, powtórzę się, o ile się nie mylę, to właśnie na tej mapie głód nie schodzi, to jest no takim bugiem złym, ale zarazem dobrym, no ale dobra. No, nie będę narzekał, no trudno. Znaczy, no. Nie ma co narzekać. Ale czemu te pioruny tak nawalają? Masakra. Fuck, dobra. Skrzynki, skrzynki, skrzynki. Fajny łuk. Ej. Myślałem, to skrzynka jest, dobra. Tam była skrzynka jeszcze jedna. I jeps, jeps. Kurwa, sorry. Sorry, sorry, nie powiedziałem tego. Nie. Dobra. Pusta. Czemu wszystko jest puste? Masakra. Siemanko. O fuck, spadłem. Dobra. Co my tu mamy? Jakiś domek. Domek, domek. Z craftingiem i to tyle. To jest chyba taka jaskinia jakby. O, właśnie o tym mówiłem, ale pewnie tam już coś był, nie? Znając życie. Ciężko to przełożyć raczej. Ale sprawdzimy sobie. Zamknięte. Okej, pomyślmy, jak to można by otworzyć. <clears throat> Bo skoro jest zamknięte, czyli też nikogo nie było chyba, tak? Raczej. Czy może były, dlatego jest zamknięte? Nie wiem. Nie wiem. O, skrzyneczka za domkiem. Pusta. Jak żeby inaczej. A może coś w tym domku będzie, są... Nie wiem. Półpłytka, crafting. Nie. Nie. A, okej, trudno. Lecimy do miasta. Tam jest miasto zaraz. Hopsi, hopsi, hopsi. Turlamy dropsi. Tak, po powrocie z obozu mam taką chęć nagrywania, że nagrywam cały czas praktycznie. Tam nie. Idziemy do miasta. Najwyżej zginiemy zaraz. Sugarcane. Nie ma jakieś skrzynki może? Nie ma. Trudno. Lecimy. Jest miasto. Jest miasto. Tak w ogóle list. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć tylko zostało. Dobra. To co? To się rozglądamy, nie? Co my tutaj mamy? Że się rozglądamy. La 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 la.
Shit, fuck, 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 fuck. Fuck, kolejny. Shit, bijcie się tam, bijcie się tam, mnie zostawcie. <laughs> Oh, shit. <laughs> Boję się. Ale miałem farta, że ten drugi jeszcze z przodu wybiegł. Powinienem uciekać, a nie zostać, nie? Ale jak to mówiłem, najciemniej pod latarnią, nie? Co jest z nim? The fuck, co to było? Co to było? Widzieliście to? Czemu tak dziwnie podleciał do góry? Nara? Kurwa, co on ma? Jakieś cheaty jebane. Czemu tak kurwa latają? Ja pierdolę. Co on kurwa tak lata? The fuck? LOL? Czy wy to widzieliście? To nie mogły być lagi, na pewno to nie były lagi. To było... Dziwne. Dobra, nieważne. Nieważne. Dobra, <clears throat> teraz miasto. Widzę, że nie ma tu tych krzaków. To sobie będziemy mogli podskoczyć raz, dwa i zabrać skrzyneczki. 3, 2, 1. Zdążę, zdążę. Kurwa, miecz, kurwa żelazny, ja... Fuck. Biegniemy na wioski, nie wiem czy to tam, nie, tam, tam, nie wiem, gdziekolwiek. Ja jebie, żelazny miecz był w skrzyni, nie. Jeszcze w mojej skrzyni, ktoś mi ją podpieprzył, kurde. Aj, demy, dobra. No dobra. Tak, przeżywam, wiem, przeżywam, ale coś mnie tylko głowa boli. Ale i tak będę nagrywał, bo lubię nagrywać. Robię to, ponieważ to kocham i naprawdę jest dla mnie wszystkim. Nie no, nie wszystkim, no ale no. Dobra, <laughs> nieważne. Tam coś u góry, tu też coś jest. O, fuck. <laughs> Chciałem zrobić charge. Charge'a, dobra. Wyjemy. Tam jest ten. Co, nie wiem, domki przeszukamy chyba, nie? To tak coś zawsze to było? Z obsydianu to? Możliwe, nie pamiętam. Dawno nie grałem w mieście. Dobra, idziemy do domków. Po domkach się nie orientuję, nie wiem gdzie co jest. Dobra. Idziemy tu, coś samochód jakiś. Dobra, dół. Skrzynka. Zbroja, fajnie, fajnie, cieszę się. A to?
Okej, dziwne. A u góry. No dobra, dobra. Dobra, dobra, nie, tak się coś lekko zamyśliłem. Idą tu typy już. A, nie pij się do mnie. Kupię GG. Kupię GG. Dam, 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 tu nie wejdę. Ach, lamie. Lama. Dobra, dobra. Jest skrzyneczka, mieczyk, bądź... Kurwa, buty kolejne. Patrzcie, co się za oknem dzieje, ale okej. Fuck, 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 fuck. Utknęliśmy w... Gównie. Dobra. Dobra, idziemy stąd, bo nas zabijają. Fuck, ktoś dzwoni. A, demet, ze dwóch. Nie wiem. Haha, jestem. Nikt mnie nie zabił. Bo wiecie, jestem taki pro, nie? <laughs> Że no. Nie, dobra. Jeden znajomy chciał, żeby... O kurwa! Nie. Adi, nienawidzę cię, stary. Nie przerobić tego PSP. Nie, no way, dobra, jeszcze jedna rundka, jeszcze jedna rundka. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Czemu jestem w dole? Ja pierdolę. Kurde, nie! Mam tylko miecz. Dobra. Jeszcze szybki luk. O właśnie. I wyjemy stąd. Bo w sumie... Ten ma coś. Ty masz coś na pewno. You have a sword, sword. I want a sword, sword. Nie wiem, wymyślam jakąś nutkę sobie taką. Dorwiemy go, nie? Siemanko. Aaaa! Nie, nie wiem, że zginę zaraz znowu.
Game starting in 20 seconds. <laughs> 1, 2, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go! Piękny start, milordzie. I wanna dig, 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 dig. I can so pig, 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 pig. Chuja, dobra. Idziemy tam. A spodnie! A jest spodnie! <clears throat> Nie? Dziwne te spodnie. O kurwa, buty. <laughs> Dobra. <laughs> A nie! <clears throat> Coś mi gardło boli. Chodźmy tutaj na górę. Coś tam może będziemy, bo tam na statek już poszli, to mam 4 pane, nie? Dobra. Ajajaj! Biedny CriSs. So cute. Nie, są cute. Jezu, so, nie, są. A, chuj, z tym. So cute to jest tak jak słodko, tak jakby, tak jak, nie, dobra, nieważne. Ta fuck. Dobra, nie, dziwne. Ale te naprawdę nawalają tak w pizdu, że masakra. Ojejoj. Dobra. Nie wiem, idę... Nie rozglądam się uważnie, ktoś mi na Skype'ie napisał. Nie wiem kto. Chodźmy tutaj, tutaj coś jest. Tutaj coś musi być na pewno. W tym. Flint. Działa? Nie działa. Vertez miał to zrobić, ale nie zrobił, jak widać. Dobra. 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 Schodzimy na dół. Mam strzałę i nie dawam się jej rzucić. Coś tu jest. A to jest chwila, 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 to tutaj coś jeszcze więcej już było. Dobra, nieważne, nie chce się. Skrzynka. Cześć, baby. Żarcie, mam zupkę, no. Trzeba było wybuchnąć, dobra. Idziemy, nie wiem, idziemy walczyć. A tamten creeper? Co tam jest? Idziemy do creepera. Tam jeszcze nie byłem chyba. Tak, tam nie byłem. Idziemy. A za zupkę zjem. Niam, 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 niam. Aha, ale wiem, że tu nic nie ma! <laughs> A! The fuck? <laughs> O, sparciłem, dobra, nie wiem. Idziemy na statek tamten. Coś pewnie tam już coś był, nie? Sens życie. Ta. Dobra. <laughs> Dam, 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 da, dam, dam, da, dam. Nie, bo się nie za sprawą autorskie pozwą. Dam, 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 da, dam, dam, da, dam. Ta, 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 ta. <clears throat> Sorry, gardło boli. Okej, już się ogarniam. LOL? Problem było, że 4 graczy zostało, teraz 7 graczy zostało. The fuck is this? No, ogarnijcie to. 4 graczy to jest, że 7. Dziwne. Tam jest skrzynka. Oby jeszcze nikt jej nie wziął. Ha. Dupa. Czyli już tutaj wszędzie byli. Ale chodźmy tak może by tak. Tutaj, na górę. Tam może go nie było, bo komuś się chce wchodzić na samą górę po jedną skrzynkę. Mi! Tak, Chrisowi. Du, du, du. Dobra. O, skrzynka! Aha. Czyli ktoś tu był jednak. Dobra. To co? Teraz się żyje, nie? Fuck, źle to zrobiłem. Ole fart, myślałem, że walnę <laughs> o burtę. Dobra, ale żyję. Żyję. I wygram to. Ja to wygram. <laughs> Co jest? A ty. Kurde. Czemu strzałą nie mogę rzucać? Jep, jep. Podejdź daj rzucać strzałami. Ehehe, siemanko. Siemanko, jesteś zbyt wolny dla mnie. Na wstecznym cię jestem szybszy niż ty, dobra. O kurwa, tonę! O fuck, zapomniałem. Aaaa, jest, żyję. Siemanko. Siemanko, Andrzej. Siemanko. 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 O kurwa. Ja tam wejdę szybciej niż on.
Ja to jestem mistrzem parkura. Nie no, no life jest, no ale... No. Dobra, dobra. Spodnie, to mi niewiele dało. The fuck? Pro ucieczka, naprawdę to był pro. Zamiast skoczyć z przeciwnej strony niż on. Kurwa, jak miał pedał zasrany? Zjebałem to. Zamiast uciec z drugiej strony, to ja tam skoczyłem na niego. Ogarnę się, to na niego skoczyłem. Trzeba być mną, kurde. Kurwa. A! Fuck! <laughs> Mama! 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 Siemanko. Siemanko, niezłe wdzianko, to już czas na śniadanko. Tak. A wy co z boczuchy pomyśleliście? Już! Poczuchy jedne. Ja tam was znam. Oh shit, oh shit, oh fucking shit. La la la, la la la, la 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 la. La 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 la. La la la. Ej, czemu on po wodzie chodzi? The fuck? La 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 la. O kurwa, może żelazny miecz, nie kamienny, nie drewniany. La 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 la. <laughs> Ucieknę mu. Na pewno mu ucieknę. Na pewno. I teraz sprint! A! La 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 la. Oła! Oh shit. Dobra, tu go zgubię, na parkurze. Bo ja jestem pro parkurowiec, a on nie. Z pewnością.
Tutaj, nie, tutaj. Mhm. Tu gdzieś była skrzynka, nie? O, on go tam goni. Szybko, jest skrzynka, jest skrzynka. Pusta z tej. Ha, jest. Dobry bug, naprawdę bardzo dobry bug. Nauczcie się go, że skrzynka z jednej strony może być pusta, jest podwójna, a z drugiej może być pełna. Myślisz, że tu wejdzie? Dobra. Okej. <laughs> Mam tutaj lekką przewagę nad nim. Ja tutaj wszedłem do parkura. On też musi tu wejść. Ja za ten czas mogę sobie te skrzynki pozbierać, zanim on tutaj wejdzie. Żelazny hełm, no niewiele mi to dało. Kurde. Wszedł tu? O, w dupę. <laughs> Zawsze byłem dobry w ucieczkach. Siemanko. O, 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 o. Klata jest jakaś? Spodnie złote, są na pewno lepsze. Tak, chwila. Fuck. Jest, mam podmiankę itemów. Teraz idziemy tutaj. Ja jeszcze to wygram, ja wam to obiecuję. Piorun nawalałem jak diabli, ale to wygram. <sighs> Kurde. Ciekawe, czy on mnie goni. Zapewne mnie goni, bo chyba tylko ja z nim zostaliśmy. Da fuck. Niedobrze. Niedobrze. Szybko, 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 szybko. Skrzynka, skrzynka jakaś. Nie ma skrzynki? Seriously? Kurde. Ha, Jezu, piorun. <laughs> Jak to nie ma? Jest! Tu. Mam. Kurde, pusta. Aj. O shit. Skoczyłem, a on tu jest. <laughs> Nie mam z nim szans. Dobra. Kończymy to. <laughs> Dobra. Dziękuję za oglądanie kolejnego odcinka z Survival Games. Ja jestem Chris, a to jest Vcraft, na którym często gram, więc was zapraszam. Siemanko, cześć, papa. Pa. Do zobaczenia.